Zielone jak gekon, sos. Mój styl kameleon, flow. Nowy track, nowy przelot.
Wow.
Dobra, poczekaj jeszcze raz. Puszczam zielone, zielone trzy. Stawiam na siebie, nie stawiam na kwit. Dzwonią mi ludzie, co chcieli tu być. Odbiera mi zielone, daje mi cyk. Zielone jak gekon, sos. Mój styl kameleon, flow. Nowy track, nowy przelot.
Wow.
To zielone trzy, zielone trzy. Ryczy pod domem i 700 koni. Jak pytasz się o mnie, to spytaj o Olis. Mordo to palion, a nie gala anonim. Jak pytasz, jak żyję, to I'm living money. Nowy kontynent, podbijam go z tatą. Lambo zielone mi stoi pod chatą. Mam celne strzały, inni nie trafią. Rozbiłem sobie zielone na atom. Oni by to chcieli, ale mogą tylko chcieć ją. Robię se zielone, a idole mnie nie cierpią. Palion style, wiem to na pewno. Zagram pełne sale, więc wbijaj tam ze mną. Puszczam zielone, zielone trzy. Stawiam na siebie, nie stawiam na kwit. Dzwonią mi ludzie, co chcieli tu być. Odbiera mi zielone, daje mi cyk. Zielone jak gekon, sos. Mój styl kameleon, flow. Nowy track, nowy przelot.
Wow.
To zielone trzy, zielone trzy. Puszczam zielone, zielone trzy. Stawiam na siebie, nie stawiam na kwit. Dzwonią mi ludzie, co chcieli tu być. Odbiera mi zielone, daje mi cyk. Zielone jak gekon, sos. Mój styl kameleon, flow. Nowy track, nowy przelot.
Wow.
To zielone trzy, zielone trzy.
Patrzą ciągle mi na ręce, czekają, aż wpadnę na kłodę. A ja przychodzę po swoje, czyli zgarnąć zielone robię. Pożegnałem stare fobie, możesz mówić o mnie bzdury, ja w tym czasie robię progres. Dla was to niewygodne, nic dziwnego, wasze zdanie nieistotne. Money rain, topię się, próbuję złapać oddech. Mam zielone, ale nie rozmieniam się na drobne. Ty wiesz dobrze, co czuję dziś. Robię zielone dla tych paru chwil. Dawaj do auta i lećmy w trip. A zielone trzy niech robi wam na bani młyn.
Puszczam zielone, zielone trzy. Stawiam na siebie, nie stawiam na kwit. Dzwonią mi ludzie, co chcieli tu być. Odbiera mi zielone, daje mi cyk. Zielone jak gekon, sos. Mój styl kameleon, flow. Nowy track, nowy przelot.
Wow.
To zielone trzy, zielone trzy. Puszczam zielone, zielone trzy. Stawiam na siebie, nie stawiam na kwit. Dzwonią mi ludzie, co chcieli tu być. Odbiera mi zielone, daje mi cyk. Zielone jak gekon, sos. Mój styl kameleon, flow. Nowy track, nowy przelot.
Wow.
To zielone trzy, zielone trzy.